Please, my granddaughter. Oh, yes.
Podczas rozmowy słychać, że radiowi D J-e dobrze się bawią. Pielęgniarka przekazała im podstawowe informacje dotyczące zdrowia księżnej Kate.
Kate is good for
Księżna śpi w tej chwili, bo miała męczącą noc. Nic złego się jednak nie działo. Potrzebuje snu. Podaliśmy jej płyny. Czuje się dobrze, a jej stan jest stabilny.
Zdaniem specjalistów, nawet jeżeli dziennikarze nie mieli złych zamiarów, przekroczyli zasady etyki zawodowej. To praktyka, w której celują media komercyjne i tabloidy.
Zwykłych ludzi traktują jako pionki na tej szachownicy, w której rozgrywają swoje sensacyjki, kompletnie nie troszcząc się, że dla kogoś to może być istotna zmiana w życiu.
Prowokacje, które naginają prawo, a tak było w tym przypadku, bo dziennikarze podszyli się pod inne osoby, okłamując rozmówczynie, często stosowane są w dziennikarstwie śledczym. Etycznie są uzasadnione tylko wtedy, gdy zagrożony jest interes państwa, pokazują społeczeństwu naganne zachowania urzędników państwowych albo osób, których działania mogą mieć negatywny wpływ na życie innych ludzi.
Nigdy nie wolno wciągać ludzi niewinnych w jakieś intrygi, nie wolno kusić ich i nakłaniać do popełnienia przestępstwa.
W dziennikarstwie komercyjnym sensacja i treści, które mogą być uznane za kontrowersyjne, coraz częściej przesłaniają to, co jest sensem pracy reporterów.
Poprzez rzetelne informowanie przede wszystkim mamy nieść pomoc, informować, mamy pomagać, mamy rozwiązywać problemy. To dziennikarze powinni robić z jakby całą determinacją.
Sprawa pielęgniarki to już druga w tym tygodniu kontrowersyjna historia z udziałem dziennikarzy. Dwa dni temu na internetowych forach zawrzało po tym, jak fotograf współpracujący z New York Post zamiast pomóc mężczyźnie, który został zepchnięty z peronu pod nadjeżdżający pociąg metra, robił mu zdjęcia, które trafiły na pierwszą stronę dziennika. Piotr Tokarski, T V P Info.
Pierwsze komentarze, które pamiętam po tej sprawie, były takie: pewnie dziewczyna straci pracę. To się skończyło dużo tragicznie. Piotr Jasiński z nami, witaj.
Dobry wieczór, witam.
Myślę, że w tej sytuacji należałoby mieć nadzieję, że to jakiś tragiczny splot okoliczności, że to, ta śmierć nie jest wynikiem samobójstwa jednak, bo będzie bardzo, bardzo trudna sytuacja dla, dla wielu osób nie do zniesienia, myślę, dla samych dziennikarzy, dla Kate, Williama, rodziny królewskiej.
Ta pielęgniarka, obawiam się, że to jednak jest samobójstwo, to jest jedna, jedna z pierwszych, czy, czy może po prostu pierwsza ofiara Kate Manii, ale też ofiara popkultury, którą dzisiaj żyjemy, tym, co się dzieje w mediach.
A pytanie o tło. Czy, czy to...
Od kiedy księżna Catherine trafiła do szpitala, dziesiątki, jeżeli nie setki fotoreporterów i paparazzi, stacje telewizyjne przed szpitalem, wszyscy tym żyli. Pojawiały się też żarty, dowcipy, skecze, różne media w zależności od ich charakteru w różny sposób relacjonowały tę historię, ale to jest przede wszystkim ogromny biznes na całym świecie, nie tylko w anglojęzycznych krajach, tak jak w Australii, ale również w, w tych krajach, które po prostu, w których Kultura tabloidowa, tak jak w Niemczech, gdzie niemiecki Bild publikował przeróżne spekulacje, zakłady bukmacherskie, a ile dzieci, a jakiej, a jakiej płci, a kiedy się urodzą, a czy na pewno książę William jest ojcem. Wszystko się wokół tego działo. Ten biznes się kręcił, myśmy zostali owładnięci Kate Manii.
Ja wiem, dobrze, tylko czy my nie idziemy za daleko, bo ja rozumiem, że może się potwierdzić informacja o tym, że było to samobójstwo. Tylko jakie było jego tło? Czy ta dziewczyna się targnęła na swoje życie dlatego, że za daleko poszła w swojej wylewności w rozmowie telefonicznej, czy są całkiem inne przyczyny, bez związku z, z jej pracą?
No właśnie.
To teraz powiem Państwu być może coś, co zaskoczy wszystkich. Najprawdopodobniej ta osoba to nie jest osoba, która rozmawiała z D J-ami australijskiej stacji. To jest pielęgniarka, która odebrała od nich telefon i przełączyła do osobistej pielęgniarki księżnej Catherine.
I połączyła.
To ta druga kobieta podała te wszystkie informacje, myśląc, że rozmawia z królową. I nawet nie zająknęła się i nie zastanowiła się, czy coś nie jest nie tak, kiedy w tle było słychać szczekanie, a rzekoma królowa mówiła księciowi Karolowi, że idą teraz na spacer z psami. Już się wszystkiego dowiedzieli.
No dlatego pytam o motyw samobójstwa, nie było żadnego.
Ta pierwsza pielęgniarka jest odpowiedzialna tylko za to, czyli ta kobieta, która nazywa się e, Jacinta Saldanha. Prawdopodobnie, bo to nazwisko wskazuje, tak być może to nie jest rodowita Brytyjka, może jej e, krajem pochodzenia był Pakistan czy Indie, może nie wyłapała australijskiego akcentu, ale ona jest odpowiedzialna tylko i wyłącznie za to, że przełączyła telefon od rzekomej królowej do tamtej pielęgniarki.
No tak, ale tamta druga była pewna, że połączono ją z królową.
Tak, ale mogłoby nam się wydawać, że ta druga może bardziej czuć się odpowiedzialna za tą sytuację, a nie ta, ta pierwsza pielęgniarka.
No jednak chyba tak jest.
Szpital mówi, że ta pierwsza pielęgniarka była y, bardzo zamknięta w sobie i stłumiona po tym wydarzeniu. Podobno nie dostała reprymendy, na pewno jej nie zawieszono w obowiązkach, nikt jej nie zwolnił. No być może odbyto z nią jakąś rozmowę, ale nawet nie dyscyplinarną, tylko taką informującą, że teraz mogą dziać się przeróżne rzeczy, bo świat oszalał na punkcie Kate. A media, a właściwie dwójka dziennikarzy, bo to jest Mel Greig, Mel Greig i Michael Christian. To są dziennikarze, to byli, bo już są zawieszeni dziennikarze australijskiej stacji australijskiego radia Today F M. Myślę, że sami stali się ofiarą tego, tego głupiego dowcipu. A może nie głupiego, to po prostu dowcipu, który potem przybrał karykaturalnych i strasznych rozmiarów.
Nie takie miało być.
Bo oni już zostali zawieszeni, musieli natychmiast zlikwidować swoje internetowe konta na Twitterze, bo w ich, pod ich adresem spadła nie tylko fala krytyki, ale nawet fala pogróżek. A radio nie wie, co teraz zrobić, prawdopodobnie będzie musiało ich zwolnić. Nie wiem, kto ich zatrudni, bo, bo w internecie panuje teraz opinia, że to ludzie, którzy mają krew na rękach, krew tej pielęgniarki, a mm, sprawa będzie miała swój dalszy ciąg. Teraz Wielka Brytania oszaleje.